Hej ludziska, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Graba i dzisiaj mam dla was kolejny bardzo, ale to bardzo fajny unboxing. Mianowicie będziemy rozpakowywać dzisiaj konsolę Nintendo Wii U. Ja do tej konsoli dość mocno się czaiłem. Ja gdzieś tam cały czas się zbliżałem do niej, żeby na różnych targach pograć. Na ostatnim bodajże P G A e, już rzeczywiście się do tej konsoli dorwaliśmy e, ekipą. Pograliśmy sobie troszeczkę i naprawdę bawiłem się wyśmienicie, dlatego postanowiłem, że tę konsolę kupię. Wydaje mi się, że ona różni się zdecydowanie od konsol e, chociażby Microsoftu czy e, Sony, e, chociażby dlatego, że wydaje mi się, że mm, tutaj konsola Nintendo jest bardzo taka casualowa. Ona e, raczej się nie nastawia na takich hardkorowych graczy, bardziej na casualowych, ale może to i dobrze właśnie, może to i fajnie, żeby czasami oderwać się od tego hardkoru e, i pograć sobie na luzie w Nintendo Wii U. No i tak samo jeszcze tutaj te gry są dość takie unikalne, one bazują głównie na markach Nintendo, na Mario, na, na Sonicu i innych tego typu postaciach, więc te gry też będą takie inne i myślę, że to też może być bardzo ciekawe, żeby Wam to pokazać. Tak jak mówiłem, graliśmy ze znajomymi, także tutaj, żeby chociaż móc w dwie osoby pograć, dodatkowo zaopatrzyłem się jeszcze w nunchak, czyli taki jedna, jedna jakby z dwóch części pada do właśnie Nintendo Wii U, no i jeszcze Wiimote, tutaj edycja specjalna z Mario i, i, i to jakby jako całość tworzy drugi kontroler. To oczywiście Wam wszystko też pokażę. Na początku skupmy się na samej konsoli. Możecie w tej chwili zobaczyć pudełko, to co na nim się znajduje. Nie ma tutaj za wiele informacji. Możecie zobaczyć, że to jest Premium Pack z grą Mario Kart osiem. Podobno bardzo fajna gra, na pewno będziemy grali. Czarna wersja konsoli z trzydziestoma dwoma giga na pokładzie. Z tyłu natomiast duże, duże logo Nintendo Wii U. Po boku jeszcze można zobaczyć, co znajduje się w zestawie. Dobra, nie przedłużajmy, myślę, że nadszedł czas, żeby już tę konsolę powolutku otwierać. No i zobaczymy. Jestem bardzo ciekawy, jak to tutaj będzie wyglądało. Znaczy, mniej więcej wiem, jak będzie wyglądało. Natomiast jestem bardzo ciekawy, jak ta konsola będzie się spisywała. Troszeczkę się tego obawiałem. Dobra, niech będzie na razie tutaj jedna część. Się obawiałem z tego względu, że wiecie, no to są jednak inne troszeczkę tytuły tutaj. Zobaczmy, co tutaj mamy. Na razie są jakieś instrukcje. To to myślę od razu możemy schować. Gra, tak jak mówiłem, to jest Mario Kart osiem. Myślę, że bardzo fajne wyścigi, także będziemy sobie w to na pewno grali. No i jak widać, mamy zasilacze strasznie duże. Widać, że już są ogromne. To tak jak w przypadku Xboxa. Jeszcze tutaj jest jakaś przejściówka.
Także no masakra, strasznie duże te zasilacze. Już ich nie będę w tej chwili otwierał, w każdym razie możecie zobaczyć, że są naprawdę duże, są bardzo duże. Tutaj mamy jeszcze kable, czyli tutaj otworzyłem właściwie taki pakiet bonusowy. Mamy podstawki pod konsolę, ee, mamy tutaj jeszcze jedną jakąś podstawkę, tutaj jeszcze jedna bodajże podstawka. Tak, yy, czyli jak widzicie, to jest unboxing konsoli. Tylko nie wiem, tutaj są jakieś takie kółeczka. Nie wiem od czego to, ale to na pewno ma jakiś sens. Przypuszczam, że to ma jakiś sens. Nie wiem dokładnie, w każdym razie e, na pewno się temu przyjrzymy. No i kable oczywiście, e, także no tu <laughs> właściwie otworzyłem same e, kable. Dobra, czyli w takim razie wychodzi na to, że tutaj czeka na nas najlepsza część tego wszystkiego, czyli konsola i kontroler, który też jest bardzo ciekawy i który właściwie wygląda jak oddzielna, jak oddzielna konsola. Dobra, zajmijmy się najpierw samą konsolą, która jest zdecydowanie mniejsza niż, yy, niż konkurencja. Ojejku, ale tutaj śmietek, dobra. E, musisz na razie sobie odpocząć, która jest zdecydowanie mniejsza niż konsole konkurencji, no i ona ma, ma zdecydowanie mniejszą moc obliczeniową, natomiast na pewno nie zapewnia mniejszej e, rozrywki. Zobaczmy, otwieramy to, bardzo ładnie ta folia odchodzi i pokazuje nam się piękny, czarny kawałek zajebistości, że tak to ujmę. Dobra, e, jak to tylko się kładzie, słuchajcie, bo to można bodajże chyba tak postawić. Wydaje mi się, że tak, ale czy przy pomocy podstawki można to jakoś tak postawić? Wydaje mi się, że pewnie tak. Konsola, jak możecie zobaczyć, no jakoś tam designowo nie, nie szokuje, powiedzmy. Zwykły taki prostokącik, za dużo przycisków też tu nie ma, sync do synchronizacji pada, zapewne power, eject. Z przodu jeszcze mamy otwieraną klapkę, która zawiera w sobie sloty, dwa sloty U S B i miejsce na kartę. No i z boku wywietrzniki, pewnie coś tutaj się jeszcze otwiera, żeby można było coś tam zrobić. Z tyłu wyjścia, wyjścia H D M I, wyjścia U S B, jeszcze jakieś inne, na przykład A V albo wyjście zasilające, sensor bar. E, także tutaj no to wygląda dość tak standardowo, ale to nic, to ma funkcjonować, nie musi e, wyglądać. No i teraz jeszcze ta kolejna rzecz, czyli ten pad. E, ten pad, który właściwie wygląda jak konsola. E, i zobaczmy, wow, ale to jest ogromne. That's what she said, ale spójrzcie na to, bardzo fajnie, bardzo super to wygląda. E, tutaj w tym padzie jest zawarta cała masa różnych bajerów, bo tutaj jest kamera, ten ekran jest ekranem dotykowym, jest tutaj sensor ruchu, zapewne jakieś Wi-Fi, w ogóle cudawianki na kiju, także naprawdę e, bardzo fajnie to wygląda. E, układ dość standardowy, mamy dwa analogi, mamy krzyżaka, mamy cztery przyciski plus po dwa umieszczone na grzbiecie konsoli.
Czyli tak jakby jak budowa pada. To jest zdecydowanie większe niż na przykład y, jakieś tam PlayStation Vita czy, czy inne mobilne y, konsole. Natomiast jestem bardzo ciekaw, jak wygląda jakość tutaj tego wyświetlacza i to na pewno będziemy sprawdzali na live, na pewno Wam to pokażę. Tu jest jeszcze T V Control, różne widzimy przyciski, mikrofon tu wbudowany, e, także dość fajnie to wygląda, dość fajnie to chodzi, bardzo, bardzo leciutko te analogi chodzą, bardzo przyjemnie. Ten pad wydaje się naprawdę duży, aczkolwiek naprawdę bardzo fajnie leży w dłoni. Z tyłu ma specjalne mm, takie, takie pogrubienia, które sprawiają, że ten pad bardzo fajnie się trzyma. On bardzo dobrze leży w dłoni, nie jest jakiś ciężki, ale tutaj prawdopodobnie nie wiem, czy jeszcze jakaś bateria będzie wchodziła, czy nie. Różne tutaj mamy przełączniki, także na pewno jeszcze będziemy sprawdzali, jak to, to wszystko wygląda. Mógłbym spróbować go tutaj gdzieś postawić, tylko która to była część? Tam poleciała daleko. Dobra, w takim razie zostawimy to tutaj. Eee, może tutaj, o tak. Eee, albo dobra, niech będzie <laughs> dalej. Okej, dobra, w takim, w takim wypadku, w takim wypadku, w takim razie tak wygląda ten nasz jakby zestaw podstawowy, czyli konsola plus kontroler, no i oczywiście te wszystkie kable, duperele, szmere. Natomiast mamy jeszcze, tak jak mówiłem, drugi kontroler i to jest jeszcze tutaj ciekawe, jeżeli chodzi o kontrolery w Nintendo, bo można kupić Pro, Pro Controller czy Pro Color, nie wiem jak to tam się nazywa. W każdym razie on wygląda tak jak powiedzmy po, przykładowo pad od Xboxa. Jest to taki standardowy pad, który nie ma wielu funkcji, bo on tam na przykład nie ma jakiejś funkcji czujnika ruchu i tak dalej, i tak dalej. I on chyba, z tego co się orientuję, nie działa przy każdej grze. Natomiast te połączenie Wiilota i Nunchaku, czy Nunchuku, nie wiem jak to się mówi, te połączenie daje nam drugiego pada i tutaj jest czujnik ruchu i w ogóle cudawianki na kiju, to jest takie dość niestandardowe, niespotykane, ale bardzo fajne, także myślę, że też będzie fajnie to rozpakować. Na pudełkach raczej za dużo nie ma, jeżeli chodzi o Nunchuk, yy, mówmy Nunchak, Nunchak, yy, obrazek Nunchaka, yy, z tyłu jakaś tam krótka instrukcja, powiedzmy, także nic tutaj wyjątkowego. Natomiast jeżeli chodzi już o e, Wiimota, tak? Wiimote, tak to się chyba nazywa, już ja nawet nie wiem. E, no to tutaj mam edycję jakąś tam specjalną, która jest w innych niestandardowych kolorach z motywem Mario, także tutaj możecie to na pudełku zobaczyć. Fajnie to wygląda, myślę, że fajny bajer będzie. Zacznijmy od rozpakowania może Nunchaka. Jak go tutaj najlepiej rozparcelować? Może tutaj spróbujemy. Dobra. No i wychodzi już tu nasze cudeńko, instrukcja oczywiście, wszystko. No i mamy taki oto kawałek, <laughs> kawałek czegoś, nie wiadomo właściwie co to jest. E, aczkolwiek fajnie to leży w dłoni, taki śmieszny bajer. On oczywiście ma kabel i tym kablem łączymy się z, Remo, z Wiimotem. E, także to jest jakby ta jedna część ta lewa część kontrolera. Dość ciekawe rozwiązanie, powiem szczerze. No i tutaj jest tylko analog i dwa przyciski na grzbiecie. E, może tą folię, a dobrze, niech będzie tak jak jest, nie będę już tutaj tego tak rozbierał. E, no i Wiimote, e, myślę, że ten będzie dość fajnie wyglądał. Są baterie od razu, to dobrze. E, także to jest bardzo, bardzo fajne. Otwieramy. Ach, już widzę te kolory. Super wygląda. Tutaj w środku jeszcze mamy instrukcję, także już oszczędzę Wam tego, natomiast otwieramy samego Wiimote'a. Ach, i piękny, czerwoniutki taki. W ogóle jakiś jest gumowy. Tak, on ma gumowe jeszcze takie, gumową osłonę. Przypuszczam, że w normalnych Wiimotach tego nie ma. Oczywiście to pewnie można zdjąć. Natomiast bardzo fajnie wygląda z motywem Mario. Bardzo dobrze leży w dłoni. Ten gumowy uchwyt, myślę, że to jest bardzo, bardzo dobra rzecz. No i tutaj też kilka przycisków. To może służyć jako sam pad, bo jeżeli się nie mylę, to były pady do Nintendo Wii, które się trzymało po prostu poziomo jakoś, czy, czy nie wiem, jakie się trzymało. Natomiast można ich było w taki sposób używać. Natomiast teraz e, zakłada się sobie opaskę na rękę i podłączamy jakby te dwie rzeczy. Tu są czujniki ruchu, więc możemy e, przy pomocy tych dwóch jakby e, części normalnie sterować tym, co się dzieje na naszej konsoli Nintendo Wii U. Bardzo fajnie to wygląda, bardzo fajna edycja. Tutaj z tyłu jest niebieska, tylko przez ten, przez ten pokrowiec gumowy tego oczywiście nie widać. Natomiast <laughs> bardzo, bardzo fajnie to wygląda i, i myślę, że będzie się bardzo fajnie tego e, używało. No dobra, w takim razie widzicie, jak wygląda ten nasz zestaw. Ja jeszcze tylko może wspomnę o grach, które sobie e, kupiłem e, do tego e, zestawu. Oczywiście jest gra Mario Kart osiem, e, która była dołączona do tego, do tego zestawu, także bardzo się cieszę. To jest naprawdę bardzo fajna pozycja. Myślę, że będziemy się fajnie przy tym bawić. E, Kupiłem bardzo fajny zestaw, aż się dziwię, że tyle kosztował, bo za cenę jednej gry dostałem dwie gry i to bardzo dobre, bo to jest Bayonet jeden i Bayonet dwa, chyba dobrze, czy Bayonetta, Bayonetta, przepraszam. jeden i dwa podobno świetne tytuły obowiązkowe, które trzeba zagrać, coś w stylu Devil May Cry, także przypuszczam, że to będzie totalny hicior, mam nadzieję, że będziemy się świetnie przy tym bawić. I tak jak mówię, edycja specjalna za cenę jednej gry mam dwie. I to jedna jest nowiutka, bo Bayonetta dwa wyszła niedawno bodajże, Bayonetta jeden troszeczkę wcześniej, ale to i tak są dwie bardzo dobre produkcje. Świetny deal, myślę, że warto kupić. Pozycja obowiązkowa. Wydaje mi się, że nie można mieć Nintendo Wii U nie kupując gry Super Smash Bros. To jest ta najnowsza część, nie wiem, czy ona jakoś tam się inaczej nazywa, nie wiem, chyba są jakieś wcześniejsze, natomiast w to właśnie graliśmy na targach, to jest mega giera, żeby pograć sobie ze znajomymi, coś wspaniałego, także myślę, że w to też będziemy grali i przypuszczam, że przy Super Smash Brothers będzie mega zabawa, będzie mega fun. I właśnie takie gry to jest, to jest domena Nintendo Wii U. Mam jeszcze oczywiście, znaczy oczywiście, może nie oczywiście, ale jedną z gier, którą wydaje mi się warto kupić na Nintendo Wii U, jest to Zombie U.
E, taki pierwszoosobowy survival horror z zombiakami. Wydawało się dość ciekawe, nie wiem, jakie to ma oceny tak naprawdę, ale chciałem zagrać, także Zombie Wii U na pewno też e, będziemy grali. Jeszcze bardzo bym chciał, niestety nie dostałem tutaj, ale pewnie kupię przez sklep Nintendo, na to jest Super Mario trzy D World. Podobno bardzo fajna część, tak samo zastanawiałem się jeszcze, czy nie kupić Monster Hunter Ultimate, chyba tak to się nazywa. Też wydawała mi się dość fajna gra i myślę, że będzie warto zagrać. Jeżeli macie jeszcze propozycje jakichś fajnych gier na Wii U, to oczywiście dawajcie mi znać. Mam nadzieję, że Wam się ten unboxing podobał. Dajcie mi koniecznie znać w komentarzu, jak, jak, jak Wam się podobało, co myślicie o konsoli, w jakie gry jeszcze warto ewentualnie zagrać. No i też możecie oczywiście pisać, czy macie propozycje jakichś innych sprzętów, które chcielibyście, żebym zrobił dla Was unboxing. Dzięki Wam bardzo, trzymajcie się i do zobaczenia, do usłyszenia w następnym materiale. Hej!